Dzień dobry, witam wszystkie bliźnięta na czytaniu miesięcznym na miesiąc wrzesień 2022. Czytanie miesięczne podzielone jest na strefę miłosną, na strefę pracy, finansów oraz mamy karty, które mają nam powiedzieć, co u nas słychać w rodzinie, co do nas nadchodzi, czego się nie spodziewamy i czego się obawiamy albo jakie mamy nadzieje na ten miesiąc. I oczywiście na koniec karta rada. Więc zaczynamy od strefy miłosnej na miesiąc wrzesień dla bliźniąt. No słuchajcie, no w miłości to wy, bliźnięta, jesteście jacyś poharatani, wiecie, no jakoś tak nie do końca jest tak, jakbyście chcieli. Jakoś tak psychicznie jesteście zmęczeni tą miłością, tym uczuciem. A to chyba jest spowodowane tym, że nie wiecie, co zrobić z tym uczuciem. Czy odejść, czy zostawić, albo może którą ze stron, którą osobę wybrać, czy jedną, czy drugą, tak jakbyście może mieli kogoś drugiego. I teraz jakby no, ciężki jakiś taki moment uczuciowy przed wami w tym miesiącu i zastanawiacie się, co z tym zrobić i jak to rozstrzygnąć, co takie rozważanie za i przeciw, zostać, odejść, zostać, odejść. No, ciekawa jestem waszych opinii, jak to u was wygląda. Pamiętajcie też, że czytania są ogólne na stronach internetowych i nie są dla Was indywidualnie stawiane, więc to jest dla ogółu, dla większości, ale nie każdy z Was w takim czytaniu się też odnajdzie. Dobrze, a zobaczymy, co w pracy w takim razie dla większości z Was. O, w pracy, słuchajcie, nie dość, że się dużo dzieje, to jeszcze same nowości, same nowinki i tutaj też są wybory. Też zastanawiacie się, co zrobić i którą pracę wybrać. Na pewno coś nowego do Was przychodzi, jeżeli chodzi o pracę, nowe jakieś możliwości i perspektywy pracowe. I zastanawiacie się właśnie też, co tu zrobić, gdzie tu pójść, wybrać jedno czy drugie, albo co zrobić, żeby było dobrze. Ale no wrzesień przynosi Wam dużo nowego. Dużo nowego, jeżeli chodzi o pracę. Zobaczymy, jak to się w finansach dzieje i jak to się przekłada na finanse. No widzicie, a tutaj w finansach z kolei przez to, że zaczynacie coś nowego, coś tutaj się zadziewa w tej pracy, tak, no jest po prostu nowe, nowe. Zaraz zobaczymy, czego się nie spodziewacie, co do Was idzie, czego się nie spodziewacie. Ale jeżeli chodzi dalej, toczmy tą sytuację finansową, to musicie finansowo działać z rozsądkiem, nie wydawać pieniędzy pochopnie, bo jest tu jakieś uszczuplenie gotówki. Ale dla niektórych z Was to uszczuplenie gotówki może być powodem tego, że w coś nowego będziecie inwestować. Będziecie podpisywać może jakieś umowy. Będziecie tworzyć coś nowego, w co trzeba będzie zainwestować pieniądze. Dlatego karta mówi o tym, żeby działać rozsądnie, przemyśleć wszystko, bo chodzi tutaj o upłynnienie gotówki z waszej kieszeni. Dla niektórych z Was po prostu przez to, że zmieniacie pracę, albo niektórzy z Was mogli być w takim momencie zastoju pracy, mogliście nie mieć tej pracy, a co za tym idzie, nie mieliście też gotówki, ale to się zmieni. To powolutku się wszystko zacznie kręcić w dobrym kierunku dla Was, więc uważajcie, na przykład część z Was będzie brała kredyty. To też te karty mogą o tym mówić, że jakaś część z Was będzie podpisywała na przykład umowy w banku, bo będziecie zaciągać jakieś kredyty. Więc dlatego karta też jakby mówi o tym, żeby działać rozważnie, przemyśleć wszystko, no bo to będą dość istotne decyzje dla Was na przyszłość. No dobrze. Co w rodzinie? Jak się ma rodzina? A w rodzinie, słuchajcie, no coś tutaj, coś się zburzy, coś się tutaj zadzieje tak znienacka. Ale nie obawiajcie się tej burzy, tego krachu takiego, który gdzieś tam nastąpi w rodzinie, coś się zadzieje takiego niespodziewanego, bo jeżeli coś nam się wali, coś nam nie wychodzi, to po to, żeby potem to znowu rozkwitło na nowo, z nową świeżością i na lepsze. Więc zawsze jak coś nam się zburzy, to po to, żeby było potem lepiej. Także nie obawiajcie się tej karty, ale generalnie to część z Was może się spodziewać jakiejś, nazwijmy to, niespodzianki, której się nie spodziewacie w rodzinie.
Co do nas idzie, czego się nie spodziewamy właśnie i zobaczymy. No właśnie, chodzi o to, że tutaj coś będzie, jakaś przemiana, która spowoduje u Was taką sielankę, wspaniałe momenty, taki pełen dobrobyt, dostatek, że będzie Wam lepiej, że będziecie się czuli tacy bezpieczni, spokojni, no właśnie w pełni szczęścia, więc jakby to wszystko, co tutaj jakby, nawet jeżeli chodzi o dom, o rodzinę i tu pracę, tutaj się zadziewa tyle rzeczy, to będzie się działo różnych takich rzeczy niespodziewanych, ale to wszystko spowoduje, że będzie Wam lepiej, będziecie się czuli spokojnie, będziecie tak wyciszeni i uspokojeni, więc jakby te wszystkie zmiany spowodują później w dalszym etapie Waszego życia na miesiąc wrzesień, żeby nie patrzeć na to jakoś też dalekosiężnie, takie uspokojenie. Pewne rzeczy zadzieją się po to, żeby było potem lepiej. No dobrze, a Wasze nadzieje bądź Wasze obawy? O, chyba obawiacie się nadmiaru pracy, że sobie nie poradzicie. Tego się boicie. Z jakimś takim dreszczem podchodzicie do tego wszystkiego. Macie takie poczucie przeciążenia. No, zobaczymy, co Wam powie karta Rada na to wszystko. A karta Rada mówi: <laughs> będzie dobrze. Będziesz się czuł, czy będziecie się czuli, drodzy bliźniacy, dobrze. Będziecie się czuli na swoim miejscu. To wszystko, co się tutaj zadzieje we wrześniu, przyniesie zdecydowanie dobry efekt. Dobry efekt. Będzie dobrze. I będziecie się czuli tak potraktowani sprawiedliwie, dobrze, słusznie, tak jak powinno być. Więc wrzesień będzie taki, jaki powinien być dla bliźniąt. Bliźnięta. Wszystkiego dobrego Wam życzę na ten miesiąc i słyszymy się w kolejnym miesiącu w październiku. Zapraszam. Do usłyszenia.